Siemaneczko widzowie, z tej strony Siguś i witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku z naszego Robloxa, z naszych brainrotów. No i słuchajcie, jak widzicie, w dzisiejszym odcinku nie ma kamerki, dokładnie tak, słuchajcie, niestety nie mam zbytnio jak odpalić teraz kamerki, także w dzisiejszym odcinku będzie bez kamerki, ale myślę, że to nie będzie jakiś wielki problem, bo słuchajcie, dzisiaj będą naprawdę ciekawe rzeczy, ale do nich dopiero za chwileczkę przejdziemy, bo słuchajcie, yy, do, na początku to zostawcie łapeczkę w górę oczywiście, yy, zostawcie tutaj subika, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, no i oczywiście podbijajcie ten film, żeby on trafił właśnie do większej ilości osób. A my widzowie, z tego co widzicie, no dalej mamy tą Bubblegum Machine, dalej mamy tą maszynkę właśnie do robienia naszych brainrotów z gumą balonową, co jest bardzo fajne. No w dzisiejszym odcinku jej nie będziemy używać, słuchajcie, jeśli chcecie zobaczyć, jak ona działa, bo na przykład nigdy nie używaliście, no to macie jej użycie na poprzednich odcinkach. Także możecie sobie wbić na poprzednie odcinki, tam sobie właśnie wkładaliśmy te petty candowe, e, no i właśnie sobie odpaliliśmy eventy różne, także było naprawdę fajnie, więc jeśli ktoś nie oglądał poprzednich filmów, to was zapraszam. No ale słuchajcie widzowie, dzisiaj będzie naprawdę ciekawy filmik, ponieważ dzisiaj będziemy robić coś innego niż normalne Steal a Brainrot, także słuchajcie, myślę, że będzie naprawdę całkiem spoko, ale zanim do tego przejdziemy, to słuchajcie, opowiem wam o rzeczach, które zostaną dodane do Steal a Brainrot, no bo bardzo dużo z osób z was gra w Steal a Brainrot, na pewno was zainteresują nowości, jakie się pojawią w Steal a Brainrot, a są to na przykład nowe brainroty czy usunięte mechaniki. Dokładnie tak, słuchajcie, usunięto jedną z ważniejszych mechanik, w sensie może nie ważniejszych, ale była ona naprawdę ciekawą mechaniką i została ona usunięta, dokładnie tak, a dokładnie nie wiem, czy już jest usunięta, czy będzie w następnej aktualizacji usunięta, no ale słuchajcie, jak wiecie, gdy mieliśmy lawakę Saturno Saturnita, ja chyba nie mam aktualnie w bazie tego, mam to chyba na innym koncie lawakę, ale jeśli, jeśli pamiętacie, no to był taki rytuał specjalny, że po prostu braliśmy, no nie mam tutaj lawaki, że braliśmy, słuchajcie, trzy lawaki, braliśmy właśnie z kolegami trzy lawaki Satu- lawaka Saturno Saturnita, no i ustawialiśmy się tymi lawakami twarzą do siebie. Robiliśmy właśnie taki trójkąt, no i właśnie te lawaki, gdy się spojrzały na siebie, no to one odpalały specjalny event i wtedy właśnie one się unosiły do góry, odpalał się event właśnie ten taki jakby galaktyczny, no i wtedy wychodziła jedna lawaka, która miała ponad milion na sekundę, czyli naprawdę dobra ta lawaka, no bo normalna lawaka daje dwieście pięćdziesiąt tysięcy na sekundę, a ta dawała milion i właśnie zostało to usunięte, czajcie to? Zostało usunięte ten właśnie trik, że dajecie trzy lawaki i dostajecie lawakę, która daje milion na sekundę. Więc no nie wiem, czemu to zostało usunięte, była to naprawdę ciekawa opcja, nawet chciałem z tego film zrobić, bo no miałem już jedną lawakę, jeszcze miałem właśnie od kolegi bym dostał dwie lawaki i chciałem z tego film zrobić właśnie, że sobie odpalimy ten event specjalny, no i nagle zostało to usunięte, więc naprawdę nie fajnie, możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie, czy na przykład taki event już odpalaliście, czy na przykład nie mieliście okazji, no bo ja osobiście nie miałem okazji i troszeczkę mi z tego powodu przykro. No ale słuchajcie, z takich fajniejszych informacji, to z tych fajniejszych informacji, słuchajcie, mamy nowego Brainrota. Nowy Brainrot nadchodzi do Steal a Brainrot i właśnie pokazuje wam się on na ekranie. Słuchajcie, to jest taki jakby automat z gumami. Nie wiem, widzieliście pewnie w sklepach taki automat, że wrzucacie złotówkę, przekręcacie i wylatuje wam guma. To właśnie taka guma kulka, właśnie taki automat będzie dodany do Steal a Brainrot i normalnie on będzie, słuchajcie, jeździł na rowerze. Także nie jak tutaj na przykład ta stopa sobie po prostu chodzi, ten but sobie chodzi, no to on będzie właśnie jeździł sobie na rowerze. I jeszcze nie wiem, jakiej on będzie rzadkości, także to pozostaje naszą tajemnicą. No ale właśnie taki Brainrot pojawi się w Steal a Brainrot i to już niedługo, bo słuchajcie, update, nie pamiętam, kurde, kiedy jest. Tutaj wam gdzieś wkleję właśnie, kiedy jest ten update'ik, żebyście wiedzieli. Właśnie podczas tego eventu, podczas tego update'u również będą odpalane różne właśnie eventy, także polecam wam się zapoznać z tym, bo możecie naprawdę fajne sekrety zdobyć i możliwe, że właśnie podczas tej aktualizacji zdobędziecie tego nowego Brainrota od razu, bo admin pewnie go zrespi, także yy, myślę, że warto być w ten dzień właśnie w Robloxie. No a my, słuchajcie, jak widzicie, jesteśmy w Steal a Brainrot, ale właśnie przechodzimy do innego trybu, ponieważ jest nowa gierka o Brainrotach i słuchajcie, w nią dzisiaj sobie zagrałem. Przetestujemy, jak ona wygląda, bo widziałem, że parę osób już właśnie z Robloxa ją nagrało, także myślę, że nie mogę być gorszy i również sobie zagramy w tą giereczkę i zobaczymy właśnie, czy jest ona lepsza od Steal a Brainrot, bo słuchajcie, no Steal a Brainrot bardzo nam się podoba, ale czy jest ta, ta gierka lepsza, czy jest ta gierka lepsza, sprawdzimy sobie. Także słuchajcie, przechodzimy do tego nowego trybu i patrzymy właśnie, co tam są za Brainroty. I słuchajcie, wczytałem się już, jak widzicie, niestety skin mojego szczurka nie działa w tym trybie. No troszeczkę, troszeczkę niefajnie, bo ja mam normalnie szczurka, zobaczcie, ja mam jakiegoś kloca po prostu, jestem jakimś klocem, także no nie podoba mi się to zbytnio. No ale zobaczcie, że ja tutaj już coś mam, bo słuchajcie, chciałem właśnie, żebyśmy nie zaczynali totalnie od niczego. Zobaczcie, jakie tu brainroty latają. No normalnie mamy na przykład Udindina i słuchajcie, on jest mityczny i on daje jeden kwartylion, nie wiem, jakiś Q D na sekundę, naprawdę niewyobrażalne kwoty. No i mamy właśnie tutaj takie brainroty i one sobie biegają. W ogóle, czemu ten Tung Tung Sahur ma taką dużą głowę, o co chodzi? No ale dobra widzowie, no zobaczcie, ogólnie ten tryb polega na tym, że tutaj nie kradniemy brainrotów, tylko je właśnie łapiemy oraz karmimy. Zobaczcie, ja mam tutaj takie dwie baleriny cappucciny. Zbierzemy sobie właśnie wciul pieniędzy tutaj mam. To jest ciekawe, strasznie dużo pieniędzy mi się tu uzbierało, bo słuchajcie, tutaj również tak jak w Steal a Brainrot, pieniądze nam się sumują właśnie podczas nawet gdy nie jesteśmy w grze, więc to jest mega O P. Czemu ziomek ma takie coś? Ty, on mi to da? Co jest? Mogę to wziąć, stary?
Chyba nie mogę wziąć, nie wiem, on mi tutaj chodzi z tym. No ale słuchajcie, bierzemy właśnie tutaj na przykład rosną na takie warzywka różne, mamy tu kukurydzę na przykład. No i możemy ją dostarczyć, ej, ja mam jakąś epicką, dobra. I słuchajcie, po prostu klikamy na naszego brainrota i możemy go nakarmić. Zobaczcie, nakarmię sobie właśnie naszą balerinkę. I co jest? Ej, tyle jej dałem tego, co jest? Zobaczcie, ej, te pomarańczowe. Zobaczcie, ja zebrałem jakieś właśnie owocki i one mają po kilkadziesiąt milionów. Ej, dobra, to jest O P. No i właśnie z baleriny nam się zmienił brainrot na Trippi Troppi. I po prostu zobaczcie, jak mamy tutaj pasek, jeżeli dopełnimy właśnie wartością, o tu jest jakieś fajne wyrosło, jeżeli dopełnimy ten pasek, to mamy lepszego brainrota i wtedy zarabiamy więcej pieniędzy. Zobaczcie, jak już nam tutaj szybko leci. No i w dzisiejszym filmie postaram się, słuchajcie, zdobyć jakieś super brainroty. Myślę, że podpompujemy sobie jeszcze tą Trippi Troppi, zobaczcie. Mamy Cappuccino Assassino, okej, dobra, jeszcze damy mu jedno. Zobaczymy, czy on się zmieni. Nie, ej, dobra, siedem bilionów już tu potrzeba, ej, dobra, to jest mega, ale to mega dużo. Tu możemy sobie lasso ulepszyć, słuchajcie, lasso możemy sobie ulepszyć na poziom czwarty za osiem i pół miliona. Ja sobie to kupię, o, tu dalej mnie nie stać, ale w ogóle co to jest lasso, widzowie? Po co nam jest lasso? Już wam mówię, już wam mówię, po co jest lasso. Słuchajcie, tu mamy tą drogę i podchodzimy sobie do jakiego brainrota chcemy. E, tylko musimy właśnie wybrać jakiegoś takiego, co nie daje za dużo, żebym ja na to lasso mógł go złapać. I słuchajcie, na przykład Trippi Troppi, czy ja go złapię? Bierzemy sobie lasso, klikamy na Trippi Troppi, co nie? I musimy klikać szybko myszką. I słuchajcie, jak będziemy szybko klikać myszką, to wtedy możliwe, że tego brainrota uda nam się zdobyć. Ale zobaczcie, ja klikam i ten Trippi Troppi jest chyba właśnie za mocny, także go sobie odpuścimy. E, no i słuchajcie, weźmiemy coś gorszego, na przykład e, Balerinę Cappuccino możemy złapać. Ja sobie biorę lasso, e, klikamy tutaj złap i teraz ja będę szybko klikał. I słuchajcie, o, z baleriną nie powinno być żadnego problemu. Dawaj balerina, dawaj, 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 dawaj. Dobra, mamy ją, patrzcie. Patrzcie, i złapałem ją na lasso i ona normalnie teraz za mną łazi, nie? Czajcie, ona teraz za mną idzie. Ja mam tutaj właśnie swoją bazę, więc ja ją sobie tutaj zaprowadzę i mogę ją dać tutaj właśnie na jakieś pole. Tylko właśnie, czekajcie, muszę je kupić najpierw, także sobie kupimy te pole. O, tu nie mogę, dobra. Także balerina, dawaj tutaj, dawaj tutaj. Dobra, i słuchajcie. I mamy balerinę i zobaczcie, ona po prostu tak jak w Steal a Brainrot zarabia nam pieniądze, które później możemy zbierać sobie i ulepszać kolejne to rzeczy. E, tutaj również mamy takie tablice, na których mamy różne ulepszenia. Mamy farmę roślinową na przykład i możemy sobie poziom farmy zwiększyć. Ja mam strasznie dużo pieniędzy, także sobie to poklikamy troszeczkę i dzięki temu, że sobie ulepszymy tą farmę, to te nasze owocki będą rosły coraz większe i słuchajcie, będą coraz więcej dawać tych poziomów, także to jest naprawdę fajne. Zobaczcie, już mam jakieś galaktyczne rzeczy, co jest? Musimy w ogóle sprawdzić, widzowie, czy my jesteśmy w stanie ukraść komuś coś, bo tego nie testowałem, tego nie testowałem, słuchajcie. Czy my jesteśmy w stanie mu zabrać coś? Chyba nie możemy, czekajcie. Nie, chyba się nie da tutaj kraść, także to jest mega słabe akurat. Ale czy owoca mogę ukraść? Owoców chyba też nie mogę ukraść. Ej, to jest mega słabe akurat. Tu nie można kraść, ale właśnie można też zabrać na lasso swoje ulubione brainroty oraz je nakarmić. Także słuchajcie, ja jeszcze zbiorę te rzeczy tutaj. Poulepszamy sobie parę rzeczy, także weźmiemy sobie na przykład tutaj mandarynkę i damy tą balerince, damy balerince, dobra, mamy tripitropy, damy jej jeszcze troszeczkę ją nakarmimy, żeby ona właśnie stała się troszeczkę większa i fajnie jakby ona się ulepszyła też na właśnie cappuccino assassino, bo by dawała nam o wiele więcej pieniędzy. Dobra, ja tutaj sobie zbiorę. No i słuchajcie, ogólnie na tym polega ten tryb. Zbieramy sobie, wiecie, to jest połączenie Grow a Garden E, troszeczkę z, z steal a brainrot, bo mamy brainrociki, on nam zarabiają pieniądze. E, no i słuchajcie, przy okazji zbieramy sobie warzywka, w ogóle wszystko siejemy, no i karmimy, karmimy te brainroty, także musimy się nimi opiekować. Ja mu dam troszeczkę tego, tylko ja potrzebuję, kurde widzowie, troszeczkę lepsze, lepsze y, roślinki potrzebuję. Tu możemy sobie kupić na przykład szybkość mutacji, albo odblokować możemy mutację, przez co nasze właśnie warzywka albo owoce będą dawać więcej pieniędzy, także se, słuchajcie, właśnie tutaj yy, zaaplikujemy parę z tych rzeczy. Tutaj mnie nie stać na wszystko, ale myślę, że tyle, tyle możemy sobie właśnie kupić. Jeszcze sobie to ulepszymy. No i teraz powinny lepsze te owocki nam lecieć. Dobra, nakarmimy sobie ich porówno. Czy ja mogę lasso ulepszyć? Jeszcze nie mogę, mam za mało. Ale dobra, czekajcie, mamy szklarnię. Co jest? Dobra, odblokujemy to. I słuchajcie, odblokowaliśmy szklarnię. Ej, co jest grane? Dobra, możemy sobie większyć i poziom. Ja nie wiedziałem, że jest takie coś jak szklarnia. A sobie tego naspamimy, naspamimy. Dobra, czekajcie, bardzo dużo tego, bardzo dużo. Ile ja wydam tu pieniędzy? Ojejkuś, dobra. Pokupujemy sobie jeszcze te ulepszenia jakieś. Już nie mam pieniędzy, już nie mam pieniędzy, okej. I mamy taką szklarnię, więc ja sobie zbiorę rzeczy z niej i słuchajcie, one bardzo dużo dają tego expa. Dobra, to jest fajne, ta, ta szklarnia jest fajna. No i słuchajcie, no tak to działa, karmimy sobie, karmimy sobie nasze brainroty. Może tą balerinkę sobie nakarmimy właśnie, żeby ona tutaj nam rosła, piękna, zdrowa. No i widzowie, napiszcie w komentarzu, czy słuchajcie, wy również graliście w ten tryb, bo strasznie dużo osób gra teraz w ten tryb, z tego co widziałem. Słuchajcie, rośnie on w siłę, także jeżeli na przykład lubicie grać w steal a brainrot, to polecam wam zacząć grać też również w tą gierkę, bo jak już zaczniecie, no to zdobędziecie sobie jakieś fajniejsze itemki, no i ludzie, którzy dopiero zaczną grać, no to będą słabi, a wy będziecie super kozakami, także polecam wam już zacząć właśnie pykać sobie tą w gierę. I słuchajcie, co my tutaj mamy? Zdobyliśmy właśnie, o kurde, ej, one prawie po milion już dają. Dobra, karmimy tą tripitropę. Dobra, stary, bierz to, jedz, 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 rośnij w siłę, rośnij w siłę. Dobra, ile ty jeszcze potrzebujesz? Ej, dobra, bardzo mało, dobra, jeszcze go nakarmimy. Dawaj, ty jakieś wielkie gruszki, co jest, jakie wielkie gruszki. Dobra, skarmimy cię, stary.
I ty się zmienisz? Ile ty jeszcze potrzebujesz? Co jest? trzydzieści milionów? Ej, zobaczcie, ziomek pode- do mnie podszedł i słuchajcie, on... Co jest? Ej, on ma cały outfit w Louis Vuitton. Co jest grane? I zobaczcie, on ma jakiegoś... To jest jakiś Robux? Złotego Robux? Ej, czemu on lata? Ej, on ma jakieś fajne owoce, ale ja chyba ich nie mogę zabrać. On mi chce chyba je dać, ale ja ich nie mogę wziąć. Kurde, ja bym od niego wziął, bo on wygląda, jakby był jakimś mega kozakiem. Aha, i se poszedł, no dobra. Słuchajcie, musimy pozbierać te rzeczy, bo ja bym chciał właśnie z tego naszego Tripi Tropi zrobić sobie kolejnego Cappuccino Assassino i wtedy będziemy zarabiać dużo rzeczy i słuchajcie, pójdziemy ulepszyć sobie nasze lasso i zapolujemy jakiegoś fajnego brainrota i mamy go! Dobra, mamy go! Ej, elegancko, dobra. Zbieramy sobie hajsiwo. A, dobra, ej, ona w Tripi Tropi się zamieniła. Ja się zastanawiałem, gdzie moja balerina cappuccino. Dobra, i stary, mam pięćset siedemdziesiąt milionów. Tu potrzebuję sześćset czterdzieści pięć. Dobra, to słuchajcie, jak tu szybko zarobić? Dobra, chyba najwięcej zarobię po prostu zbierając te rzeczy i słuchajcie, zdobywając tych brainrotów. No myślę, że nie ma innego jakiegoś tutaj sposobu na zarobek. Także tu nakarmimy naszego ziomala, bo on jest chyba głodny, głodny się wydaje, taki niemrawy trochę. Dobra, tutaj się świecą jakieś borówki, jakieś gruszki tu mamy. Ej, strasznie dużo rzeczy tutaj rośnie i to mi się podoba, to mi się podoba. Coraz więcej jedzenia mamy i zaraz będziemy mogli sobie ulepszyć lasso. Także dobra, nakarmiony, dawaj nam hajs. I zobaczcie, czekajcie, czy ja dobrze widzę? Czy jeżeli dajemy im owoce, to nam rosną pieniądze od razu? I zobaczcie, ej, dopiero teraz to ogarnąłem, nie? Ej, ale ja jestem głupi, nie? Tutaj, jak dajecie im owoce, pojawia wam się na dole napis, że dostaliście ileś tam pieniędzy. I w taki sposób, kurde, ile można hajsu zdobyć. No i zobaczcie, ja już mam dziewięćset milionów, także lecimy sobie upgrade'a, ulepszamy sobie lasso na poziom piąty. I dwanaście bilionów poziom szósty, co ty gadasz? No dobra, słuchajcie, chyba nie zdobędziemy w dzisiejszym odcinku tego. No ale mamy lasso poziom piąty i teraz możemy sobie na przykład na Tripi Tropi pewnie zapolować. I słuchajcie, ja będę szybko klikał i chyba się uda, chyba się to uda. Dobra, dawaj, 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 siguś, siguś, siguś. I słuchajcie, mamy, mamy Tripi Tropi. Dobra, let's go, let's go. Dobra, tylko że ja chyba nie mam miejsca na niego, wiecie? Ja chyba nie mam na niego miejsca i musimy je sprzedać, bo słuchajcie, te brainroty również możemy sprzedawać sobie. Także łapiecie delikwenta nasze lasso i zaprowadzacie go tutaj do pana Władka. I pan Władziu sobie stoi tutaj właśnie w tym okienku. No i klikacie sprzedaj postać. I słuchajcie, dostałem półtorej miliona, także... No czy jest to dużo? Myślę, że to nie jest jakiś wielki zarobek właśnie z tego brainrota. No ale słuchajcie, no jeżeli nie macie miejsca albo macie jakieś lepsze, to czemu nie? Czemu tak nie zarabiać? Tutaj w ogóle, zobaczcie, krowa Saturno Saturnita daje trzysta dziewięćdziesiąt sześć biliona na sekundę. To są niewyobrażalne kwoty. No ale z tego co widzicie, no tutaj o wiele większe pieniądze wchodzą w grę niż w Steal a Brainrot. Tu mamy w ogóle strefę drugą, zauważyłem, za dziesięć baniek. Ja mam dziesięć milionów, także sobie kupimy. I co jest? Ale nam się rozbudowało. Dobra, ej, ale nie stać mnie na to. Za dużo pieniędzy jest. Ale zobaczcie, że ogród relikwii. Umieść swoje relikwie tutaj, aby otrzymać ulepszenia.
Okej, a co to są relikwie? Musimy to sprawdzić, słuchajcie. Relikwie, posąg czempiona, staw pokojowy, kwitnienie sakuru. Co to jest w ogóle? Mamy jakieś, słuchajcie, posągi. Możemy posągi tutaj dawać, ale właśnie, no, nie stać nas na nie póki co, więc byśmy sobie uzbierali trochę pieniążków i może byśmy zobaczyli, co to jest. Dobra, tu nam urosły jakieś przekozackie rzeczy. Dobra, zbieram to. Zbierzemy też te wielkie, te nasze baniaki i słuchajcie, karmimy. Którego karmimy? Może, może Tripitropie nakarmimy. Ja mu daję. Dobra, dawaj stary, jedz to, jedz to, jedz to. Ja, to jest strasznie dużo jedzenia. Dobra, ile tobie jeszcze? sto czterdzieści milionów, co ty dajesz? Słuchajcie, w ogóle pójdziemy się rozejrzeć po innych bazach. Zobaczymy, jak ludziom idzie. O, tutaj David jakiś przyszedł. Siema, David. Ej, co ty masz, David? Co to jest? Co to jest, stary? Stary, co to jest? On mi coś próbuje pokazać, ale nie, nie może nam powiedzieć. Ty, jakiś klocek ma. Ty, stary, co to jest za klocek? No ale dobra, czekajcie, zostawimy nasze brainroty na chwilę, niech one sobie tutaj rosną, a my pójdziemy zobaczyć do innych baz, co oni tutaj mają, bo tutaj widzę, że troszeczkę lepsze. Ej, co jest? Jakiś diamentowy Tung Tung Sahur, trzydzieści siedem i pół miliona, okej. Tu jest złoty Tung Tung Sahur. I tutaj mamy ten posąg i on ma wpłać gotówkę plus piętnaście procent. Okej, dobra. Czyli słuchajcie, te posągi dają nam piętnaście, na przykład ten daje nam piętnaście procent gotówki więcej tych wszystkich naszych brainrotów, także myślę, że całkiem opłacalny biznes. Dobra, przyjdziemy sobie tutaj, bo tu jakiś chłop ma kozacki w ogóle. Co to jest? Wilgotny trallero tralla. Ej, czajcie, on jest szary. On nie ma tych niebieskich butów, tylko jest cały szary. I on daje czterdzieści trzy tryliony na sekundę. Ej, to jest mega, mega mocne. Tu mamy Wet Bombardiro Crocodilo. Są jakieś brainroty, które pierwszy raz na oczy widzę w ogóle. Tutaj mamy też Wet Bombardiro, tutaj też mamy Wet Bombardiro. I co jest? On ma tu kwartyliony do odebrania. Ej, yo! Zobaczymy sobie jeszcze bazę tego ziomeczka, bo tam jest właśnie też jeden ziomeczek. I co on ma, ty? Ej, co to jest? I on ma Garama und Madung Dung. I co jest grane? Czemu oni są tacy duży? I zobaczcie, ile oni dają pieniędzy. Dobra, ej, to jest już przesada, nie? Ja wam tutaj o tak bardziej zrobię. To jest już przesada, to jest już przesada, no ej, bez przesady. Ile trzeba grać, żeby takie coś mieć? Zobaczcie, on ma lasso na poziomie maksymalnym, więc on może zdobyć jakiego tylko chce brainrota tutaj co idzie, ej. Ciekawe, czy ja kiedyś będę miał taki level maksymalny, bo to, co on tutaj ma, on ma chyba najlepszą, słuchajcie, spotkaliśmy chłopa, co ma najlepszą bazę, chyba, nie wiem, w tym całym trybie, nie? Zobaczcie, ma takiego wielkiego Garam and Madung Dung, ma tutaj takiego małego, ma tutaj małego, ma tutaj małego i wszystkie są z Bloodrotem w ogóle. Tutaj ma takiego, tu ma próżniowego, co jest grane? Próżniowy i tu ma chyba wszystkie dodatki. Dobra, ten ziomek jest totalnym przekozakiem, nie? Szkoda, że nie da się ukraść tych owoców, stary. Ej, ja bym to z chęcią wziął, nie? A się nie da, kurde bele. Pokażę wam, na przykład, no ja mam lasso poziom piąty i chcę na przykład tego od Indina. No i zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Będę klikał z całych sił.
No i zobaczcie, totalnie mnie zjechał. No nie da się, nie da się tego odje- Co jest? Ej, stary, wszystko dobrze z tobą? Słuchajcie, y, musimy posprzedawać nasze owocki, bo one już tutaj zalegają nam troszeczkę. E, zbieramy. Ej, co jest? Co one mają tyle punktów? Dobra, teraz powinniśmy nakarmić tą Tripi Tropi i chyba jednym. Zobaczcie, klikam jeden. I słuchajcie, mamy od razu, mamy od razu cappuccino assassino. Ej, dobra, tego napompujemy sobie. Dobra, stary, jedz to, jedz to, jedz to, tu jest tyle tego. Zdobyliśmy, ej, mamy jeden przecinek dwa biliona pieniędzy. Słuchajcie, czyli za jeden przecinek dwa biliona ja mogę coś kupić. Chyba nie mogę nic kupić, a tutaj, tutaj też, tu za dwadzieścia pięć bilionów możemy, więc musimy sobie jeszcze coś nazbierać. Musimy jeszcze pokarmić te troszeczkę brainrociki. Zbieramy, słuchajcie, tutaj właśnie z naszej e, uprawy i byśmy sobie tą uprawę w ogóle ulepszyli. Ulepszymy sobie właśnie ją troszeczkę. Dobra, karmimy dalej. Zauważyłem, że w ogóle najlepsze owocki właśnie wy-, wyrastają z tej farmy, z tej farmy. Ta szklarnia jakoś tak strasznie dużo nie daje. Myślałem, że troszeczkę będzie lepiej, ale ta farma już daje całkiem spoko. I słuchajcie, stać mnie na kolejny poziom, także weźmiemy sobie go, zbieramy tutaj nasze owocki. One w ogóle tak strasznie szybko się pojawiają, więc tutaj można zobaczyć, no bez limitu po prostu brać te owoce. Dobra, dajemy mu mandaryny jakieś. Stary, jest to, jest to, żryj to, żryj to. O, myślałem, że nie mogę go nakarmić, ale wszystko działa jednak. Tutaj odbierzemy sobie nasze miliony. I słuchajcie, ja dalej nie mam pieniędzy. Czemu ja nie mam pieniędzy? Będę z wami zupełnie szczery, widzowie. No, patrząc na ten tryb, no ma on potencjał. Wygląda on nawet całkiem spoko. E, no ale mi chyba osobiście się podoba ta bardziej funkcja steal a brainrot, ponieważ, no wiecie, ja lubię podkradać te brainroty i w ogóle jakieś właśnie być na jakichś eventach, a nie wiem, czy tutaj w ogóle są jakieś eventy. Tutaj bardziej po prostu sobie chodzą brainroty i możemy je złapać. E, raczej tutaj żadnych eventów nie ma. No a właśnie ja na Steal a Brainrot lubię to, że możemy komuś ukraść jakiegoś jego brainrota i to jest mega spoko. No a tutaj raczej tych ukraść brainrotów nie możemy, nie możemy nawet owocków ukraść. Jakby dało się owocki ukraść, to by było mega O P, no a no, a, no nie da się, nie da się po prostu, więc możemy sobie jedynie prowadzić naszą taką jakby farmę brainrotów. Możemy sobie właśnie złapać jakiegoś brainrocika, e, posadzić go, no i sobie go dokarmiać. Także mamy taką farmę brainrotów, trochę jak w Grow a Garden, e, więc jeżeli ktoś gra w Grow a Garden, to myślę, że e, może mu się ten tryb spodobać. No tak jak mówię, mi bardziej siada Steal a Brainrot w Robloxie, więc myślę, że właśnie bardziej będziemy w Steal a Brainrot sobie zazwyczaj na odcinkach grać. No ale może jeśli coś fajnego właśnie na tym trybie się pojawi, no to wtedy sobie jeszcze w niego zagramy. No a słuchajcie, no myślę, że wam mniej więcej pokazałem, o co chodzi w tym trybie. No ale słuchajcie, raczej wam pokazałem, jak to mniej więcej wygląda właśnie ten trybik. No po prostu bierzecie sobie na las taką balerinkę, kapucinkę, e, naciągacie swoją linę i wtedy możecie ją sobie wziąć. Bierzecie ją sobie do chałupy normalnie I możecie albo ją posadzić, żeby zarabiała pieniądze, albo możecie właśnie e, u Zbysia sobie sprzedać. Także bierzemy tutaj, sprzedaliśmy ją elegancko. No i właśnie tak się toczy biznes, tak się toczy biznes. Także słuchajcie widzowie, no ja myślę, że to już by było na tyle z dzisiejszego materiału. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału oczywiście, żeby nie ominąć najnowszych materiałów. No i co? Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!